Siemanko ziomusie, ja nazywam się Adrian Wdowiak, a to jest mój ukochany kanał Kryptosfera. Oto odcinek, na który wszyscy czekali, w którym mówię dokładnie o tym, czego tak bardzo pragniecie słuchać, czyli o kryptowalutach, w które inwestuję. Zanim jednak zaczniemy, po pierwsze, moje pieniążki to są moje pieniążki, a wasze pieniążki to są wasze pieniążki i jeśli wy podejmiecie złe decyzje finansowe i utracicie wasze pieniążki, to jedynymi osobami za to odpowiedzialnymi są te, które znajdziecie po drugiej stronie lustra. Po drugie, jeśli interesuje Cię, jak wygląda moje portfolio, to mam na ten temat nagrane 3 osobne filmy, do których linki umieszczę w opisie pod wideo. Naprawdę, od czasu tamtych filmów bardzo niewiele się tam zmieniło. Po trzecie, na ten moment nie zamierzam już niczego więcej dokładać do portfela, dlatego że już w tej chwili uważam, że mam za dużo pozycji i raczej idę w kierunku ich skonsolidowania, więc to wideo, jak się sami zaraz przekonacie, niekoniecznie zachowa długą datę ważności. Pierwszą kryptowalutą, którą już dołożyłem do portfela, jest Play. Jest to microcap, który wystartował 13 kwietnia i reprezentuje niszę, która według mnie ma spory potencjał, aby stać się nowym trendem. Mowa tu o niszy Watch to Earn. Podobnie jak nisza Walk to Earn wprowadza monetyzowanie ruchu i aktywności, tak nisza Watch to Earn ma zapewnić przychody w zamian za oglądanie YouTube'a. Podobnie jak w STEPN potrzebny był but w postaci NFT-ka, tak tutaj również potrzebny jest NFT, który nazywa się Nerd i aby wymintować sobie takiego nerda i móc zarabiać na oglądaniu YouTube'a, potrzebujesz właśnie tokena Play. Jest to token pochodny większego projektu, który nazywa się XCAT i który zrzesza twórców na YouTubie, którzy mogą tworzyć sobie swoje własne fan tokeny. I chociaż to brzmi głupio i niepoważnie, to osobiście spekuluję, że jak na dobre nakręci nam się rynek byka i wejdzie na pełnej ulica, to fan tokeny influencerów mogą być odzwierciedleniem tego, czym były memecoiny w poprzedniej hossie. Choć to oczywiście jest moja własna prywatna teza. Biorąc pod uwagę, że zaklepali sobie współpracę z MrBeastem, który jest jednym z najbardziej popularnych ludzi działających w internecie w historii, hype na tego rodzaju tokeny, które, nie miejcie cienia złudzeń, będą w znakomitej większości schematami typu pump and dump, może być olbrzymi. W pewnym momencie cyklu zdrowy rozsądek pójdzie w odstawkę. Sam koncept tych nerdów też jest rozbudowany, bo te NFT-ki mogą mieć pewne cechy własne i dawać dodatkowe korzyści w zależności od tego, kogo oglądamy, ale w mojej ocenie to jest bezwartościowy bzdet, więc nawet nie zamierzam się tu rozwodzić i zagłębiać nad użytecznością. Co jest jednak istotne, to fakt, że wszystkie aktywności związane z tym NFT powodują bardzo wysokie, bo aż 97% spalanie tokena Play, co świetnie wpisuje się w drugą narrację, co do której uważam, że będzie miała potężne wzięcie w obecnym cyklu, a o czym wspominałem już w materiałach na temat Pulse Chaina, czyli deflację. Co jest istotne odnośnie samego tokena, To to, że aż 70% całkowitej podaży 200 milionów od razu zostało uwolnione na rynek. Jak już wspominałem, jest to microcap, bo na start całkowity market cap kręcił się gdzieś w około 3 milionów dolarów. Teraz, jak to rozgrywam? Całkowita pula inwestycyjna, jaką na to zamierzam przeznaczyć, to 300 dolarów. Już w tej chwili dokonałem zakupu za dwie, pozostała stówa czeka na jakąś korektę na Bitcoinie lub na samym tokenie Play. Od razu zaznaczam, że nie jest to dla mnie absolutnie żaden temat przyszłościowy i wpisuje się w moją obecną koncepcję na to, jak zamierzam rozgrywać większość ruchów krótkoterminowych przy obecnym rynku. Mianowicie scenariusz numer 1, cena już nigdy nie spada do ceny niższej niż moja obecna średnia cena, wtedy w porządku, zostaję tylko z zainwestowaną kwotą, nie dokładam już więcej do tego tokena na górkach. W momencie, gdy zrobię 4x, wtedy moje dwie stówy zamienia się w 8. Wtedy to 50% tokenów zostawiam, a 50% sprzedaję. Kolejna 25% za USDT, a 25% za BTC. I z tym wyjętym wkładem plus zyskiem czekam na kolejną tego typu okazję, a pozostała część tokenów Play zostaje mi jako moonbag na dłuższy, bliżej nieokreślony termin. Natomiast scenariusz numer 2. Mamy spadki. Wtedy dokładam trzecią stóweczkę i jeśli z czasem spadki będą kontynuowane lub pogłębią się, to nic nie robię i czekam. Wtedy całość mojej inwestycji będzie wynosiła 300 dolarów. W tym scenariuszu będę trochę bardziej zachowawczy i w momencie, gdy cena zrobi 3x od mojej średniej ceny zakupu, to 2/3 wyciągam i zamieniam 50-50 na USDT i BTC. Więc zakładając, że łącznie zainwestuję te 300, czyli wszystko, co mam przeznaczone, wtedy w momencie, gdy wartość tego osiągnie 900 dolarów, to 600 wyciągam i zamieniam pół na pół pomiędzy USDT i BTC, a tokeny Play o wartości 300 dolarów zostają mi jako moonbag. Mam nadzieję, że jest to dla Was jasne. Drugim tokenem, który dołożyłem 2 czerwca, jest Pulse Bitcoin. Jeśli chcesz poznać, czym jest i jak działa Pulse Bitcoin, to omówiłem go w filmie, który wyświetli się Wam powyżej. I co zaskakujące, sama koncepcja stworzona wokół tej kryptowaluty nie jest tak głupia, jak głupia jest jej nazwa. Muszę zaznaczyć, że Pulse Bitcoin jest u mnie w portfelu już od długiego czasu. Kopię go powolutku praktycznie od samego początku, kiedy ruszył, jeszcze wtedy na sieci Ethereum, i zamierzam zostać z nim na dłużej, bo wydaje mi się, że ma prawo się udać. Pamiętajcie, moje zdanie, moja opinia, moje pieniądze, moja decyzja. Natomiast powodem, dla którego wszedłem w niego spekulacyjnie na początku czerwca, jest olbrzymi zrzut jednego z wielorybów, który zasiał panikę i sprawił, że cena dosłownie zaryła twarzą o beton i mi po zrobieniu małego rozpoznania w temacie udało się skupić dołek za około 430 dolarów. Nic tutaj więcej nie zamierzam robić, żadnego DCA, żadnego sprzedawania poniżej ceny zakupu. Mam dwa osobne koszyki. Jeden to właśnie Pulse Bitcoin, który wydobywam i to jest u mnie long term, I drugi spekulacyjny, w który załadowałem się niedawno i to są dla mnie dwa zupełnie osobne tematy. Tutaj, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z moim wymarzonym scenariuszem, będę kaszował się z tej spekulacyjnej puli w okolicach ATH, które wynosi około 5 dolarów, a które spekuluję, że wydarzy się przy okazji kolejnego halvingu. I żeby być z Wami transparentny i szczery, to chcę powiedzieć, że w moich oczach Pulse Bitcoin to trochę taki shitcoin, trochę ambitniejszy memecoin z dorobionymi sprytnymi mechanikami i pewną teorią gry. Natomiast traktuję go jako coś absolutnie przejściowego, co ma mi docelowo dać zarobić na spekulacji cenowej i jeśli wydaje się Wam, że ja, skoro zawsze mówię o poważnych projektach, to ze mnie taki na pewno poważny inwestor i to i tamto, to po pierwsze macie całkowitą rację, a po drugie Pulse Bitcoin to wyjątek potwierdzający regułę, ponieważ ja co do zasady raczej nie jestem spekulantem i nie korzystam z takich zabawek. Szczerze mówiąc, to ja nawet nie umiem postawić shorta na giełdzie, nigdy czegoś takiego nie robiłem i zagrania krótkoterminowe i czysto spekulacyjne to jest dla mnie coś zupełnie nowego i sam nie wiem, czy mi się to opłaci. Natomiast trzecim tematem, któremu od jakiegoś czasu się przyglądam, jest EDX. Dlaczego przyglądam się? Otóż obecnie jest jeszcze tak wcześnie, że nie ma ani tokena, ani nawet działającego protokołu. Ba, nie ma jeszcze nawet nigdzie jednoznacznie ogłoszonego, że będzie token, bo to jest coś, co dopiero powstaje i czekam na jakieś konkretne informacje i daty co do planowanego startu. Natomiast to, co mogę już w tej chwili powiedzieć, to to, że będzie to DEX Multichain, który będzie koncentrował się na niszy Real World Assets, gdzie możemy umieszczać i handlować na blockchainie aktywami ze świata tradycyjnego, takimi jak papiery wartościowe, nieruchomości, surowce i cała masa innych instrumentów, bo stokenizować można dosłownie wszystko. Uważam, że Real World Assets będzie przeogromnym trendem i korzystając z tej okazji chciałem Wam powiedzieć, że mam przygotowany film, w którym opisuję dokładnie, co to jest, o co w tym chodzi i dlaczego zdecydowanie warto się temu przyglądać. Dlatego jeśli nie chcesz go przegapić, koniecznie subskrybuj ten kanał i wypatruj nowych wideo w nadchodzących dniach. Natomiast wracając jeszcze do samego EDX, to co mi się podoba, to po pierwsze partnerstwo z Polygonem i Aleph Zero, a po drugie tak zwany compliance. EDX dąży do pełnego podporządkowania się normom prawnym, których wdrożenie jest niezbędne do legalnego handlu specyficznymi instrumentami finansowymi, gdzie, cytując informację dostępną na ich stronie, zarówno inwestorzy indywidualni, jak i instytucjonalni będą mogli handlować bezpośrednio na EDX po przejściu procesu wdrażania. Mam wrażenie, że mamy tutaj pierwsze próby czegoś, co można określić jako CeFi 2.0, gdzie dojdzie wreszcie do bezpośredniej fuzji pomiędzy światem krypto a tak zwanym TradFi. I tutaj natomiast w przeciwieństwie do dwóch pozostałych pozycji, jeśli wszystko zagra, to znaczy zostaną przeprowadzone audyty, tokenomia będzie w porządku, usługa zostanie dowieziona itd., itd., To będzie zdecydowanie coś, z czym chciałbym zostać na dłużej lub nawet samemu aktywnie korzystać z tej platformy. No i to wszystko, co przygotowałem na dziś. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, co Wy skupujecie obecnie. Jestem bardzo ciekaw, czy koncentracja idzie bardziej w kierunku zakupów długoterminowych, czy są u Was w portfelach miejsca na brawurowe zagrania krótkoterminowe. Jeśli chcecie wiedzieć cokolwiek związanego z krypto, zadawajcie mi pytania w komentarzach, a jeśli będę w stanie jakoś mądrze się wypowiedzieć, to wybiorę się w teren i odpowiem na nie w formie Q&A. Z góry dziękuję za Wasz feedback oraz dziękuję, że poświęcacie czas na oglądnięcie moich filmów. Jest mi bardzo miło. A teraz już się żegnam i do zobaczenia. Cześć! Cześć, to znowu ja. Słuchaj, jeśli podchodzisz poważnie do tematu kryptowalut, to wiesz, że będziesz musiał się z nich rozliczyć. A najlepszym narzędziem do tego jest platforma CoinTracking, z którą współpracuję. Jeśli zarejestrujesz się na CoinTracking przy użyciu mojego linka, który znajdziesz w opisie pod wideo, otrzymasz 10% zniżki na wszystkie dostępne pakiety. Ponadto, jeśli wybierzesz płatność w Bitcoinie, przysługuje Ci dodatkowe 5% rabatu. Polecam i zapraszam.